Witam wszystkich serdecznie na Shoteuu. Kto nie subuje, ten pała. Słuchajcie, dzisiaj nie będę na dużym ekranie tego robił. Dzisiaj króciutki materiałek. Chyba, zobaczymy. Trzyminutowa nutka Gimpson Bestie z Tokio. Dziękuję Dziku za trzydziesty dziewiąty miesiąc.
Jeżeli przeciętna pojemność informacyjna plemnika to trzydzieści pięć megabajtów, to wychodzi na to, że wystarczy dziesięć plemników, aby zainstalować na nich Heroesy trzy.
Jeżeli przeciętna pojemność informacyjna plemnika to trzydzieści pięć megabajtów, to wychodzi na to, że wystarczy dziesięć plemników, aby zainstalować na nich Heroesy trzy? <laughs> No i kurczaki, super. Idealnie. Będziemy dzisiaj słuchać Gimpson Bestie z Tokio, gonciarz Dis. Na jego walkę fejmową. Let's see. What the fuck? Aha, to jest impersonacja tego, Gimpera, tak? Znaczy tego, gonciarza.
Mercury, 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 Mercury.
Choć miałeś Patronite'a, milion na YouTube i okładki, i tak skończyłeś jako mem i to niepopularny. Po jednym telefonie twoje nadzieje zgasły. Nie jesteś tym Krzysztofem, na którego lecą panny. Dziś jesteś w terapii, sam ze sobą walczysz. Bijesz się z myślami, jakie jeszcze wyjdą fakty. Z mordy jak Diablo Włodarczyk. Po roku w Rosji, bez szacunku lewicy i prawicy. I stąd środki. Andrew z Polski.
Fajny bicik.
Weź zgul włoski. Nie szkoda mi takiej sierotki. Zwykły toksik. Odstaw to! Zrób detoksik. Bestii z Tokio!
Ej, ale w sensie zajebisty beat, bardzo mi siada, ale wydaje mi się, że będzie bardzo cringe'owy tekst, nie?
Weź się ocknij. Bestii z Tokio! Wywiesiłeś już flagę Japonii. Gonciarz, powinieneś lizać dupę i trzymać kamerę. To, co nagrywamy teraz, to twój dzień z Gimperem. Internetowy stalker wmawia ludziom traumę, a sam jest borderline'em, co wali pod samarkę. Ty zjebie, żeby grać w grę, nie potrzebujesz kompa. W prawdziwym życiu grasz se w symulatorka Kolda. Po co namawiasz laskę dragami do trójkąta?
Ej, niby podoba mi się ten głos Gimpera przy tej nawijce, nawijkowy głosik, ale kurwa, coś, coś jest w nim, co mnie irytuje.
Jak kończysz szybciej zawsze.
Taką lekką chrypkę ma tutaj, nie? I to jest spoko, ale chyba y, przez to, że ten jego głos jest też wysoki, to tak dziwnie to współgra.
Od Usaina Bolta. Patrzę na twoje filmiki, myślę, co do chuja? Chociaż lepsze byłoby pytanie, co on fura? Miałeś paść do zgrzytu, siadła tobie psycha. Słowa Rewo zabolały, także musiałeś posypać. I stąd środki.
Ale teksik, okej. Cool, e, kuje, kuje.
Andrew z Polski.
Ale Gimper mówiący, że jest Krzysiek Kakoldem, to trochę X D szruk, no <laughs> to prawda akurat. No ale to też tam mówili tam na chyba face to face swoim, nie? Że... Eee, co to było? A, że będą walczyć o pas Kakolda największego w Polsce, bez kapy.
Weź zgul włoski. Nie szkoda mi takiej sierotki. Zwykły toksik. Odstaw to! Zrób detoksik. Bestii z Tokio!
Nie, wkurwia mnie ogólnie detoksik.
Jakby zrobił ku- jakikolwiek inne, inne słowo tam wrzucił, spoko, ale ten detoksik mnie tak kuje w głowę.
Weź się ocknij. Prestiż Tokio! Wywiesiłeś już flagę Japonii. Pasowaliście z Kasią jak pojemniki sperma. Od tego trzeba zacząć, prezesie Tofu Media. Leczona woli smak mięsa i brazylijskich kiełbas. Dlatego na rozstaniu tylko
Ale to jest taki bicik jak do słonia, nie?
ty płakałeś w ekran. Masz maskę Godzilli, to twój gadzi mózg. Ja jak zapytam beczkę, odpowie: Kasiu wróć. Bierzesz koks, bierzesz hotel, ziomka do ruchania dup. Ona zjarała się ziołem, no i odpuliła dwóch. Najpierw wigilia, marzeń z youtuberem, potem wysypać panie wśród kurewek. Zapraszałeś na gałę, jak miałeś na kryształ, teraz zapraszasz na galę, żeby mieć na...
Kurwa, no nie siedzi mi ta nawika. Aaaa!
Ja cię mam jednocześnie za Red Pilla i Simpa. Teraz niszczysz dziewczynki, bo cię zniszczyła dziewczynka. Ty się miałeś za Sigmę,
Czy ja też jestem beznadziejny w nawijaniu, więc...
zjadła cię alternatywka. Krzysiu, nawet na YouTubie twoja bańka szybko prysła. I stąd środki. Andrew z Polski. Wejzgul włoski. Nie szkoda mi takiej sierotki. Zwykły toksik. Odstaw to! Zrób detoksik. Prestiż Tokio! Weź się ocknij. Prestiż Tokio! Wywiesiłeś już flagę Japonii.
Gdyby nie fakt, że jest tam ten detoksik, to by naprawdę zajebisty refren był.
Zarąbiście jest i patrz.
Halo. Mhm, cześć.
I tutaj, tutaj jest...
Mogę teraz rozmawiać, nie ma problemu. Tak, tak, jestem w parku. Wszystko jest okej.
Sama.
No, jestem, chodzę sobie w parku sama. No, nie, możesz
<laughs> Przynajmniej nie dodaję adlibów, jakby siedział na kiblu po ostrym kepsiku.
przyjechać, przyjedź, kochanie, przyjedź.
Ta.
No, byłoby super, gdybyś teraz przyjechał. Mógłbyś, proszę. Skarbie.
Znaczy, kurwa, wbrew pozorom i tak lepsze niż te jego bombsite gimperowe, nie? No śmiesznie, śmiesznie. No cóż, bestie z Tokio. Jestem ciekawy, jak ten pojedynek ogólnie się rozstrzygnie. Na koniec dnia bestia z Tokio versus potężny kakol pol kakolt polski. Łysy, z przeszczepem. Gimperowski. We'll see, we'll see.